Dzień dobry, witajcie. Na temat superfood, czyli superżywności, wypowiadałem się już wcześniej. Wiadomo, że są to takie produkty, które wywierają korzystny wpływ na zdrowie, ale charakteryzują się bądź to wyjątkową zawartością składników mineralnych, witamin i przeciwutleniaczy, bądź wyjątkową zawartością jednego z tych składników, która nie występuje w innych produktach, bądź zawierają taki składnik, który nie jest zaliczany ani do składników odżywczych, do składników pokarmowych, ale również korzystnie wpływa na zdrowie. Najczęściej są to różnego rodzaju przeciwutleniacze. W każdym bądź razie superżywność się czymś wyróżnia, co czyni ją wyjątkową spośród pozostałych produktów. Mówiłem, że wśród superżywności można znaleźć zarówno, zarówno rośliny, jak również nawet produkty pochodzenia zwierzęcego. Filmy, które się odniosły do tych zagadnień, a w zasadzie linki prowadzące do tych filmów są, znajdują się w opisie pod niniejszym filmem. Mało osób wie, że niektóre grzyby również mogą być zaliczone do superżywności. Nie są to jednak takie grzyby, które na co dzień zbieramy w lesie. Najczęściej są to pasożyty innych organizmów, bądź to zwierząt, bądź to roślin, które wytwarzają substancje o wyjątkowych właściwościach biologicznie aktywnych. No, jakie to są grzyby, powiem o tym na końcu filmu. Natomiast to, co jest istotne tutaj, to że wszystkie grzyby są ciężkostrawne. Bo często się spotykam, że mamy jakiś grzyb gotowany czy suszony, to on nie jest ciężkostrawny. Wiadomo, że grzyby smażone na tłuszczu, czy z dodatkiem śmietany, czy również z innymi dodatkami, które zwiększają kaloryczność potrawy, będą bardziej ciężkostrawne, ale same w sobie są ciężkostrawne ze względu na to, że zawierają chitynę w swoich ścianach, która, która nie jest trawiona przez nasz organizm i niestety u niektórych osób może powodować ból brzucha, może powodować wzdęcia, może powodować na przykład luźne stolce. Natomiast kolejną sprawą jest to, że wśród tych wszystkich grzybów zaliczonych do superfood dominuje pewien biologicznie aktywny składnik, który nazywamy beta-glukanem. I tak naprawdę beta-glukan nie ma określonej budowy chemicznej. Wiadomo, że składa się z takich banalnych i prostych jednostek jak glukoza, ale <clears throat> połączonych charakterystycznymi wiązaniami jeden trzy beta lub jeden sześć beta glikozydowymi i tworzącymi rozgałęzienia. I to właśnie te wiązania i te rozgałęzienia, jak również długość łańcucha decyduje o właściwościach tego beta-glukanu. Tak naprawdę, tak jak powiedziałem, nie ma jednego wzoru chemicznego, więc te cząsteczki mogą mieć różną masę, mogą mieć różną długość, różnego rodzaju odgałęzienia.
To niestety związane jest z tym, że ich działanie jest również w tym przypadku różne. Dlatego tak trudno stworzyć lek na bazie beta-glukanu, a produkty, które są dostępne bądź to w sklepach ze zdrową żywnością, bądź to w aptekach czy w internecie, najczęściej mają tylko i wyłącznie status suplementu diety. Moi drodzy, beta-glukan w badaniach in vitro wykazywał działanie przeciwnowotworowe na różnych liniach komórek nowotworowych. <clears throat> Na przykład indukował proces apoptozy, czyli śmierci komórki. Nie jest to jednak cecha wyjątkowa, dlatego że wiele różnych przeciwutleniaczy w badaniach in vitro takie działanie wykazywało. Ale na przykład wiadomo, że beta-glukan już w badaniach klinicznych na małej grupie pacjentów na przykład zwiększał skuteczność chemioterapii. Czy na przykład właśnie podawany z lekami takimi jak chemioterapeuty, chemioterapeutyki sprawiał, że można było zastosować mniejszą dawkę leku. Niestety jednak trzeba zwrócić uwagę, że ten beta-glukan podawany był w dużo wyższych ilościach niż jest zawarty w suplementach i pozajelitowo. To ma o tyle duże znaczenie, że beta-glukan jako błonnik, <clears throat> jako polimer, tak, nie jest trawiony w naszym przewodzie pokarmowym i nie wchłania się z przewodu pokarmowego lub to wchłanianie jest minimalne, no czasami nie większe niż jeden procent albo mniejsze. To często wystarczy, żeby już wywoływał jakąś aktywność biologiczną. Przypuszcza się, że beta-glukan może, może być pochłaniany przez komórki tkanki MALT w obrębie błony śluzowej, czyli na przykład monocyty, makrofagi i transportowany dalej do tkanek. W związku z tym może wywoływać działanie też miejscowe, na, a miejscowe, na tkankę MALT, czyli tą tkankę chłonną, która jest w przewodzie pokarmowym. I później te komórki, które wędrują, komórki układu odpornościowego, immunokompetentne, które dostają się do różnych narządów, na przykład limfocyty, w ten sposób również mogą być miejscowo w przewodzie pokarmowym pobudzane przez beta-glukany. Ale co tutaj jest istotne? Że beta-glukany często są słabo rozpuszczalne w wodzie, w związku z czym to wchłanianie jest jeszcze niższe, chociaż zdarzają się również te dobrze rozpuszczalne, i że beta-glukany zawarte w roślinach, chociażby w, ow, w owsach, w, ow, w ziarnach owsa, to nie jest to samo, co w tych grzybach. One mają rozgałęzienia często jeden cztery, jeden sześć beta-glikozydowe, a w grzybach jeden trzy, jeden sześć beta-glikozydowe i te subtelne różnice już decydują o ich właściwościach. Beta-glukany in vitro, in vivo wzmacniały odporność, różne mechanizmy nieswoiste odpowiedzi immunologicznej, mianowicie syntezę i produkcję na przykład interferonu gamma, czynników chemotaktycznych, właściwości fagocytarne, czyli żerne, granulocytów obojętnochłonnych, monocytów i makrofagów, a więc mają działanie immunostymulujące. Dodatkowo w niektórych badaniach wykazano, że obniżają stężenie cholesterolu. To jest zrozumiałe, bo jako błonnik pokarmowy wiążą cholesterol, ten, który jest wydzielany do dwunastnicy z kwasami żółciowymi, w żółci, przerywają cykl krążenia jelitowo-wątrobowego. Dlatego często może być stosowa-, mogą być stosowane również jako wspomaganie odchudzania. Tak samo jak różnego rodzaju chitosany, czy pektyny, czy związki celulozy również zawarte w suplementach diety. Hamują reabsorpcję cholesterolu, ale również trójglicerydów i zwiększają ich wydalanie z kałem. <clears throat> Natomiast to, co jest istotne, tak jak powiedziałem, że wiele z tych grzybów dostępnych jest również na rynku w postaci bądź to surowej, bądź to suszonej, bądź to na przykład sproszkowanej, bądź są wyizolowane czyste składniki z tych grzybów. Najmniejszą wartość mają te grzyby, które są suszone lub świeże, dlatego że, tak jak powiedziałem, są ciężkostrawne, a w przeliczeniu na jednostkę masy tych składników biologicznie aktywnych jest ich jest w nich znacznie mniej. Grzyby sproszkowane mogą być nawet lepsze, dlatego że zmikronizowanie czy stworzenie właśnie takiej formy rozdrobnionej ułatwia wchłanianie. Ale największą wartość mają substancje biologicznie aktywne, czyli beta-glukany wyizolowane w czystej postaci, dlatego że tutaj dostarczamy skoncentrowaną wartość tego składnika biologicznie aktywnego. Może to być lentinan, mogą to być, może to być yy, na przykład pleuran, schizofylan, czyli takie związki, które zaliczane są do beta-glukanów i wywierają te właściwości, właściwości immunostymulujące na przykład, dzięki czemu te grzyby zaliczane są do superfood. A wracając już do konkretów, co to są za grzyby? Co to są, ze, które właśnie dostarczają tych biologicznie aktywnych składników? Moim, moi drodzy, na pierwszym miejscu mogą to być grzyby shiitake, twardnik japoński. Później na drugim miejscu mogą to być grzyby takie jak na przykład chaga, czyli błysko, błyskoporek tutaj podkorowy, które również zawierają, które mimo że są pasożytami, zawierają dużo tych składników biologicznie aktywnych, w tym polisacharydów pełniących funkcję immunostymulującą, czyli tych jeden trzy jeden sześć beta-glukanów. Mogą to być niektóre inne grzyby pasożyty, drogie, rzadko spotykane, na przykład zawierające kordycepinę, kwas kordycepinowy, taki grzyb jak maczużnik bojowy. On również może być zaliczany do tych superfood, aczkolwiek tak jak powiedziałem, to są badania często in vitro. Cordyceps sinensis czy Cordyceps militaris, maczużnik chiński, to również można go zaliczyć do superfood. W końcu boczniak ostrygowaty, który również zawiera dużą ilość, co ważne, rozpuszczalnego beta-glukanu, <clears throat> również może być zaliczony właśnie do superfood. I moi drodzy, jest jeszcze jeden grzyb, mianowicie lakownica lśniąca. Ganoderma lucidum. Ona również zawiera beta-glukany i te związki biologicznie aktywne, które wywierają działanie, jak wcześniej powiedziałem. Moi drodzy, tak jak powiedziałem, one mogą pełnić funkcję suplementów diety, mogą stanowić, wzbogacać naszą dietę, aczkolwiek nadal stoję na stanowisku, że kobiety w ciąży, osoby starsze, czy na przykład dzieci, powinny spożywać, powinny raczej unikać spożywania grzybów, dlatego że są jednak mimo wszystko dosyć ciężko strawne i mogą powodować, no, w najłagodniejszych przypadkach po prostu zwykły ból brzucha czy niestrawność. Ze względu na właściwości immunostymulujące tych produktów, to jednak osoby z chorobami autoimmunologicznymi, wrzodziejącym zapaleniem jelita grubego, Hashimoto, stwardnieniem rozsianym, toczniem układowym, niestety, ale według mnie powinny unikać spożywania tych grzybów, zwłaszcza jeżeli biorą leki immunosupresyjne, dlatego że mogą te związki biologicznie aktywne, beta-glukany, osłabiać ich działanie. Moi drodzy, mój wujek jest zapalonym grzybiarzem. Zbiera tylko i wyłącznie biało-czerwone grzyby. Ki- lubi wypady do lasu, zwłaszcza tam, gdzie stają, stoją te, no, tirówki. I tak kiedyś wybrał się do tego lasu na grzyby, no a wrócił z grzybicą. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was, cześć.